Serwus, z tej strony Alicja i oglądacie kanał Wystawa Pająków. Chwilę mnie nie było, ale wszystko już jest pod kontrolą. Dzisiaj robimy odcinek specjalny, ponieważ mamy rozwiązanie konkursu oraz temat, który obecnie grzeje media naprawdę mocno. Także powiem Wam, kto wygrał oraz opowiem Wam o tych pajączakach, których powinniśmy się wystrzegać, czyli o kleszczach. Lecimy! Kleszcz afrykański, a raczej kleszcz wędrowny z rodzaju Hyalomma to duży kleszcz, który występuje głównie w Afryce, Azji oraz na południu Europy, również w Niemczech. Regularnie przedostają się poza swój zasięg występowania razem z ptakami wędrownymi, czy na przykład transportem zwierząt, a nawet ludzi. Co w nich naprawdę niepokojącego, oczywiście poza rozmiarem, to fakt, że polują aktywnie. Wyczuwają swoją ofiarę po zapachu lub wypatrują ją z odległości nawet 9 metrów, po czym gonią ją nawet przez 10 minut i pokonują w tym czasie ponad 100 metrów. No cóż, zdarza się. Na nasze nieszczęście kleszcze te przynoszą niesamowicie niebezpieczne choroby, np. gorączkę krwotoczną krymsko-kongijską, która według Światowej Organizacji Zdrowia należy do jednej z 10 najniebezpieczniejszych chorób, które aktualnie występują. Śmiertelność w jej wypadku może wynosić nawet 50%. Oprócz tego kleszcze wędrowne mogą zarazić nas gorączką plamistą, anaplazmozą, riketsjozą albo babesiozą. Ewentualnie może uraczyć nas porażeniem kleszczowym, a to tylko jeden gatunek kleszcza. Inne przynoszą inne choroby. Także jak rozpoznać akuratnie tego afrykańskiego? Kleszcz wędrowny jest znacznie większy od polskich kleszczy. Jego rozłożyste, prążkowane odnóża z paskami w kolorze kości słoniowej oraz zmienne zabarwienie ciała od rudobrązowego po prawie czarne czynią go łatwo rozpoznawalnym. Jeżeli znajdziecie takiego kleszcza na swojej drodze, to koniecznie zróbcie mu zdjęcie, a następnie wejdźcie na stronę narodowekleszczobranie.pl, link macie też w opisie. Jest to inicjatywa społeczna, która ma za zadanie stworzenie mapy występowania tego gatunku w Polsce. No i ewentualnie jakichś innych dziwnych, szemranych kleszczy, które mogły się tutaj przypałętać. Skoro zaobserwowano go na terenie naszego kraju, czy może się tu zadomowić, czy jest się czym przejmować? Nie jest to pierwszy taki przypadek, że kleszcz wędrowny został znaleziony w Polsce. Co jakiś czas obserwuje się go na terenie naszego kraju, nigdy jednak nie znaleziono go na stałych stanowiskach, a już na pewno nie na długo. Nie zmienia to jednak faktu, że są to niebezpieczne pajęczaki, bo tak, kleszcze to pajęczaki. W każdej rodzinie musi znaleźć się jakaś zakała. Ale może zacznijmy od początku. Kleszcze to pajęczaki, a dokładniej należą to podgromady roztoczy. Jak każdy pajęczak posiadają one 8 nóg i w sumie wróć. Kiedy się wykluwają, larwa kleszczy jest wielkości łebka od szpilki i ma 6 nóg. Ogólnie nie są też zbyt szybkie w większości wypadków. Są to pasożyty obligatoryjne, co oznacza, że choćby nie wiem jak chciały, żywią się wyłącznie krwią. Polują, bo polują czekając. I tutaj obalę pierwszy mit. Nie, kleszcze nie wspinają się na drzewa i nie zeskakują na nas z góry. Ich podstawowymi żywicielami są na przykład myszy albo lisy, ewentualnie sarny. Przy okazji może się też zdarzyć, że człowiek. No ale tak czy siak nie ma to do końca sensu, żeby wchodziły gdzieś wysoko, tylko po to, żeby się na nas rzucić, nie kontrolując lotu.
Nie, nie robię czegoś takiego. Wspinają się więc na źdźbła trawy, krzewy lub inne habazie i czekają na swoją szansę. Zlokalizowanie ofiary umożliwia im organ zwany narządem Hallera. Występuje na stopach pierwszej pary odnóży. Składa się z pęczka szczecin oraz dwóch zagłębień zamkniętych przezroczystą błoną. Przede wszystkim jest narządem węchu, ale wykrywa też bodźce mechaniczne, a przypuszczalnie reaguje też na zmiany wilgotności i temperatury. Kiedy już uda im się przyczepić do np. myszy, wgryzają się w jej skórę specjalnie przekształconym aparatem gębowym. I tu zaczynają się problemy, ponieważ myszy są nosicielami Borrelia, zwłaszcza Borrelia burgdorferi. Bo widzicie, kleszcze rodzą się czyściutkie. Dopiero kiedy wybiorą złego żywiciela, stają się nosicielami. Chociaż nie, bywały przypadki, kiedy samica zaraziła młode. I jeszcze raz. Krętki boreliozy przedostają się do organizmu kleszcza razem z krwią. W tym momencie pajęczak staje się bronią biologiczną. Po jakichś 3 dniach kleszcz wielkości ziarenka piasku odpada od swojego mysiego żywiciela i przechodzi wylinkę, wskakując na nimfę. Krętki pozostają uśpione w ich wnętrzu. Teraz kleszcz jest wielkości pieprzyka, jednak niech was nie zmyli ich maleńki rozmiar. Nimfy kleszcza są równie niebezpieczne jak dorosłe osobniki, a nawet bardziej. Ze względu na swoje małe rozmiary ciężko jest je rozpoznać i nawet nie zauważymy, że zostaliśmy przez nie ugryzieni, a jednocześnie przynoszą one choroby równie skutecznie jak dorosłe osobniki. Po wylince nimfy kleszczy zyskują dodatkową parę odnóży i ten nasz pajęczak jest już prawomocnym pajęczakiem z 8 nogami. Szuka on też większego żywiciela. Zdarzy się, że będzie to sarna albo padnie na jaszczurkę. I to powinno nas cieszyć, ponieważ układ odpornościowy tych zwierząt jest w stanie zabić krętki boreliozy w ciele kleszcza, co oznacza, że nawet jeżeli kleszcz był nosicielem choroby, teraz nie stanowi dla nas większego zagrożenia. Więc tutaj obalam kolejny mit. Nie każdy kleszcz jest nosicielem boreliozy. Po prostu nie rozróżniamy tego, który nie jest nosicielem, od tego, który jest nosicielem, więc w skrócie lepiej unikać każdego. Po zakończonym posiłku nimfa odpada z żywiciela i przechodzi kolejną wylinkę. Jakim cudem kleszcz jednak może żywić się przyczepiony do skóry przez kilka dni i nie odpaść gdzieś po drodze? Sekretem jest jego aparat gębowy. Kleszcze nawet nie gryzą, one po prostu rozkopują skórę, wrzynając się w nią i ich aparat gębowy to dosłownie pod mikroskopem jedno wielkie narzędzie tortur. Chelicery wyglądają niczym miniaturowe szczypce, które dosłownie rozkopują warstwę skóry na boki, tak aby kleszcz mógł włożyć do środka hypostom. Pokryty on jest mikroskopijnymi kolcami, które utwierdzają kleszcze w miejscu. W trakcie całego tego procesu wydzielana jest ślina, która zawiera proteiny, które znieczulają skórę. Luzują one też oskórek, a przy okazji rozpoczynają jego rozkład. Następnie żołądek ssący zasysa krew do środka. Kleszcz posila się od 3 do 5 dni i w tym czasie jest w stanie zwiększyć swoją objętość nawet stukrotnie. Nie oznacza to jednak, że wypija stukrotną wartość swojej wagi we krwi, ponieważ wypija jej więcej. Krew, która zostaje wypita, zostaje zagęszczona, a woda, którą w rzeczywistości mogłaby gdzieś ulecieć, kleszcz po prostu zużywa do stworzenia większej ilości śliny, która tym bardziej działa jako znieczulenie i tym bardziej rozpuszcza oskórek, ułatwiając zasysanie większej ilości krwi.
Więc nic się nie marnuje, ale jest to niesamowicie ohydne, nie oszukujmy się. Skóra kleszcza jest jednak niesamowita pod względem rozciągalności. Posiada ona zagięcie niczym kartka złożonego papieru. Z czasem wraz z ilością krwi zassanej do środka skóra ta naciąga się, rozprostowując zagięcia, aż stanie się ona gładka, zwiększając objętość zwierzęcia. Przysięgam, przygotowując materiał do tego odcinka, byłam tyle razy bliska puszczenia pawia, że... Jeżeli ktoś teraz je posiłek i to ogląda, to naprawdę nie zazdroszczę. Ale może, żeby trochę rozluźnić atmosferę, powiem Wam, kto wygrał konkurs, bo na pewno bardzo Was to ciekawi. Zgłosiliście wiele fajnych pomysłów, które mogłam zrealizować tutaj na kanale i szczerze trochę żałuję, że mogłam wybrać tylko 3. Ale cóż, resztę też sobie zapisałam i może kto wie, w przyszłości też zobaczycie tematy, które podsunęliście. Jeżeli chodzi zaś o zwycięzców, to werble tu. Te trzy osoby oczywiście wygrały i jest to decyzja moja oraz innych pracowników wystawy, ponieważ naprawdę musiałam podpytać, co uważają za fajne, co uważają za mniej fajne. No i oczywiście to, jak głosowaliście, ponieważ wasze lajki też bardzo dużo tutaj pomogły, jeżeli chodzi o decyzję. Także zwycięzcom gratuluję. Jeżeli chodzi o same odcinki, zostaną one zrealizowane jeden po drugim w przyszłym miesiącu, także macie już gotową rozkładówkę, o czym będziemy rozmawiali w następnych odcinkach. Jeżeli chodzi o samych zwycięzców, to prosiłabym Was o kontakt pod tym adresem mailowym, tak abyśmy mogli ustalić, kiedy przekażemy wejściówki, no i pozostałe nagrody oraz wszelkie szczegóły z tym związane. Także jeszcze raz gratuluję, dziękuję wszystkim za udział i pamiętajcie, nawet jeżeli tym razem się nie udało, kto wie, może w przyszłych konkursach to wy będziecie zwycięzcami. Wracając jednak do kleszczy. Pamiętacie, jak mówiłam, że krętki wywołujące boreliozę dostają się do ich ciała z krwią gryzoni? Aby dostały się one do naszego krwioobiegu, muszą one najpierw przedostać się do gruczołów produkujących ślinę. Swoją podróż zaczynają w momencie, w którym kleszcz zaczyna się pożywiać, więc pomiędzy samym wgryzieniem a zarażeniem mamy chwilę czasu. Dlatego tak ważnym jest, żeby zaraz po spacerze po łące, w parku lub w lesie jak najszybciej sprawdzić, czy nie ma na nas kleszcza. Nie wgryzają się one w pierwsze lepsze miejsce oczywiście, co daje nam dodatkowy czas na reakcję. Miejsca, w które najczęściej wbijają się nimfy i kleszcze, to stopy, palce, a dokładniej przestrzeń między nimi, kostki, pachwiny, linia włosów oraz zagięcia łokci. To już podpowiada nam, w jaki sposób możemy chronić się przed kleszczami, a mianowicie odpowiednim ubiorem. Długi rękaw, długie spodnie, skarpetki naciągnięte na nogawki, no i odpowiednie buty. I tutaj też obalę kolejny mit. Białe kolory wcale nie przyciągają kleszczy. Po prostu na jaśniejszych materiałach łatwiej znaleźć małe czarne zwierzątko, o wiele łatwiej niż na czarnych. Ups. W Polsce występuje 19 gatunków kleszczy, w całej Europie około 90. Kleszcz pospolity, kleszcz łąkowy, kleszcz jeżowy, kleszcz psi oraz obrzyżek gołębi to najbardziej rozpoznawalne polskie kleszcze. Niech Was jednak nie zmylą ich nazwy, ponieważ ludzką krwią też się chętnie żywią i przynoszą choroby takie jak borelioza, anaplazmoza, bartoneloza, gorączka Q, tularemia, kleszczowe zapalenie mózgu, babeszioza, a także rikecjozy. Po więcej informacji na temat kleszczy oraz chorób odkleszczowych w Polsce wejdźcie na stronę internetową o pamiętnej nazwie www.kleszcze.info.pl. Tam dowiecie się o wiele więcej. Pamiętajcie, że choroby odkleszczowe mogą być niebezpieczne też dla naszych podopiecznych. Babeszioza jest szczególnie niebezpieczna dla psów, dlatego warto je chronić. O ile obroże i wcierki działają miejscowo, tak tabletki są skuteczną ochroną przed zarażeniem. Tylko tak przypominam, chronią przed zarażeniem, ale nie, że kleszcz się nie wgryzie w naszego podopiecznego, bo wgryźć się może, tylko po prostu kleszcz szybko uschnie i nie będzie tej transmisji patogenów. Nie oznacza to jednak, że też jesteśmy my bezpieczni, ponieważ na sierści naszego psa kleszcz może przybyć do naszego domu, a potem dobrać się do nas. Więc tak czy siak przeglądamy naszego zwierzaka, czy czegoś tam nie przytargał. Jak za to ludzie mogą się chronić przed kleszczami? Istnieje wiele sposobów mniej lub bardziej skutecznych, które odstraszają kleszcze, jednak dwie substancje mają potwierdzoną skuteczność. Jest to DEET i perymetryna. Innym podobno skutecznym środkiem jest spirytus mrówczany, który można kupić w aptece. Rozmieszany w proporcjach 1 do 1 z wodą działa jako spray skutecznie odstraszający wiele owadów. Należy jednak pamiętać, aby nie stosować go na gołą skórę, ponieważ może on podrażniać. No ale jeżeli zdarzyło się już, że pomimo repelentów i odpowiednich ciuchów kleszcz się w nas wgryzł, należy go jak najszybciej wyciągnąć, aby zmniejszyć ryzyko transmisji chorób. Można do tego użyć pensety, mini lassa lub specjalnego przyrządu do wyciągania kleszczy. Zasada jest jedna, należy zrobić to na tyle delikatnie, aby nie rozerwać jego małego ciałka, ani nie zestresować go, tak aby nie zwrócił swojej zawartości do środka naszego ciała. Następnie ranę należy zdezynfekować i obserwować, czy nie pojawia się rumień. Jeżeli taki się pojawi, no to natychmiast należy udać się do lekarza. I tutaj obalam kolejny mit. Błagam, nie smarujcie niczym kleszcza, żadną maścią, żadnym masłem, żadnym olejem, benzyną też nie, lakierem do włosów czy do paznokci też nie. To tylko podrażni zwierzaka, który tym bardziej może zwymiotować do naszego środka. No i krętki boreliozy z jego jelit dostaną się prosto do naszego krwioobiegu, a to nie do końca o to chodzi. I błagam, nie podpalajcie kleszcza. W ogóle co to jest za pomysł, żeby podpalić malutkie zwierzę, które jest mocno wszczepione w naszą skórę? Nie, po prostu tego nie róbcie. A jak już jesteśmy przy mitach, często mówi się o kleszczach żywiących się innymi kleszczami. Nie jest to prawda. Jakkolwiek ohydnie to brzmi, to kleszcze tak po prostu kopulują i tak robią to na żywicielu. W trakcie, kiedy samica posila się, samiec wczepia się w jej układ rozrodczy swoim aparatem gębowym. Następnie wpycha do tak poluzowanego otworu spermatekę pełną nasienia. Kiedy samica jest już odżywiona, jest ona od razu gotowa składać jaja. Może to robić kilkukrotnie, jednak po każdej partii jaj potrzebuje ona nowego żywiciela. Podsumowując, kleszczy nie lubimy i unikamy jak możemy. Teraz, kiedy wiecie o nich więcej, wiecie, jak się przed nimi bronić, ale bronić się za to nie musicie przed pajęczakami takimi jak ptaszniki na naszych wystawach. Także zapraszam do nas. Aktualne lokalizacje znajdziecie na dole w opisie filmu. Tam też znajdziecie nasze inne social media, gdzie też mówię o pająkach. No i inni nasi pracownicy mówią swoje ciekawostki, tak jak uważają za słusznie. Mnie znajdziecie też w przyszłym tygodniu w nowym odcinku, w tematyce, którą wybraliście wy, a dokładnie zwycięzcy, którym jeszcze raz gratuluję. Pamiętajcie, aby skontaktować się ze mną mailowo pod tym adresem. No i co? Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Serwus!